Dziś odkryjecie trzynaście sekretnych trików, które sprawią, że wasze montaże będą wyglądać jak filmy z Hollywood. Znaczy taką mam nadzieję. Im dłużej korzystam z CapCut, tym więcej mam pomysłów, jak tworzyć niesamowite efekty i tym bardziej chcę podzielić się właśnie z wami. W tym filmie omówię trzynaście funkcji CapCut, które mogą być dla was przydatne, dla mnie są. A jeśli dla was nie, to ja już nie wiem, co mam nagrywać, skoro każdy wszystko widział i każdy wszystko wie. Naprawdę nie wiem. Swoją drogą i tak będę nagrywał, czy chcecie, czy nie. A tymczasem lecimy z filmem, bo szkoda czasu, także chodźcie. Pierwszym elementem, na który chcę zwrócić uwagę, to używanie efektów, przejść, jakichś filtrów, wszystkiego, co CapCut oferuje w wersji za darmo, jest naprawdę niesamowite. Zobaczcie, jeżeli macie wgrane na waszą linię czasu już materiały w postaci wideo, zdjęć czy czegokolwiek, na czym chcecie pracować, to oczywiście tutaj na górze po lewej stronie macie właśnie wszystkie zakładki, którymi powinniście się zainteresować. I między innymi mamy na przykład efekty. Kiedy kliknę sobie w tą zakładkę, otwierają mi się efekty, które mam bezpośrednio w CapCucie. Niektóre są pro, niektóre są darmowe. Ja mam wersję pro również zakupioną, więc tutaj u góry po lewej stronie mam taki znaczek pro. Wy możecie tego nie widzieć, jeżeli pracujecie na wersji darmowej. Natomiast jest bardzo duża liczba materiałów, możecie korzystać w wersji darmowej i są naprawdę niesamowite. Zobaczcie, że jeżeli na przykład chciałbym użyć jakiegoś takiego neonowego przejścia, to wystarczy, że przeciągnę go sobie na linię czasu i podstawię w miejscu, w którym chciałbym, żeby ten efekt został zastosowany. I zobaczcie teraz, kiedy po prostu puszczę, czyli nacisnę play tutaj lub nacisnę spację, ten efekt jest zastosowany na moim filmie. Gdybym chciał, żeby ten efekt był szybszy, to oczywiście tutaj po prawej stronie macie możliwość dostosować bezpośrednio wasze parametry tego konkretnego filtra. Kolejna rzecz, jaka tutaj was powinna zainteresować, to na przykład przejścia. Przejścia są bardzo fajne i bardzo fajnie dynamizują film. Więc jeżeli macie dwa jakieś filmy lub zdjęcie film, cokolwiek na jednej linii czasu, to możecie ten efekt również po prostu przeciągnąć. Więc jeżeli na przykład chcielibyście zrobić sobie takie przejście, które pokazuje jakieś światło, to wystarczy, że przeciągniecie to po prostu na miejsce pomiędzy tymi dwoma filmami. I teraz, kiedy sobie przesunę to, żeby nam nie przeszkadzało i puszczę od nowa mój film, zobaczcie, mamy takie fajne przejście, które jest bardzo dynamiczne i bardzo fajnie dodaje efektu pomiędzy filmami. Kolejnym elementem jest chroma key, czy też wycinanie bezpośrednio naszego obiektu z tła. CapCut ma taką możliwość w wersji darmowej. Zobaczcie, jak to wygląda. Jeżeli macie film, który już wgraliście na naszą linię czasu, to zaznaczacie go na linii czasu i przechodzicie tutaj w zakładkę film oraz wycinanie. W tym przypadku macie tutaj albo chroma key i wtedy wybieracie konkretny kolor, jaki was interesuje. Więc jeżeli nagrywacie na green screenie albo na jakimś jednolitym tle, które jest kontrastowe względem waszego ubrania, to też zadziała. Natomiast jeżeli nie mam czegoś takiego w moim przypadku, to po prostu nacisnam automatyczne wycinanie. Zobaczcie, tutaj procentowo powiększa mu się wartość, ponieważ CapCut sprawdza dokładnie i za pomocą swojej sztucznej inteligencji, co jest do wycięcia i za chwilkę uzyskamy efekt, kiedy ja zostanę po prostu wycięty z tła. I zobaczcie, jestem wycięty z tła. I teraz, kiedy na przykład przesunę mój film nad zdjęcie przed chwilą, z którego korzystałem, czyli mojego nasze psy, to mogę bezpośrednio zrobić to w ten sposób, czyli jestem wycięty z tła, działa to rewelacyjnie i jest bardzo proste. Kolejna niesamowita rzecz, z której korzystają naprawdę setki tysięcy ludzi, to jest automatyczne dodawanie tekstów w wielu, wielu językach. Jeżeli ja nagrywam w języku polskim, to też działa. Sprawdźmy, jak to właśnie działa. Ja podczas mojego filmu dziesięciosekundowego sporo rzeczy powiedziałem i chciałbym to oczywiście wyświetlić w formie tekstowej również dla osób, które mają na przykład wyłączony dźwięk. Wystarczy, że zaznaczę mój film, przejdę do naszej zakładki tekst i tutaj mam automatyczne podpisy. Wystarczy, że mam właśnie zaznaczoną pierwszą zakładkę, czyli automatyczne podpisy. Wybieram sobie z tej tutaj listy mój język, będzie to język polski i klikam stwórz. W tym momencie oczywiście CapCut sprawdza nasz film, generuje napisy i zobaczcie, pojawiły mi się nowe tutaj zakładki, nowa linia czasu bezpośrednio z tekstem i oczywiście ze wszystkimi podpisami. W tym momencie, jeżeli sobie przejadę, to zobaczcie, nasz tekst jest powiedziany względem tego, co my powiedzieliśmy, czyli właściwie A I zrobiło wszystko za nas, nie musimy tego robić sami. By ten tekst edytować, jest to bardzo proste, wystarczy, że jeżeli mamy zaznaczony jeden tekst lub zaznaczamy po prostu wszystkie, przechodzimy sobie tutaj do zakładki z prawej strony, klikamy podpisy i tutaj wyświetlają się wszystkie podpisy, więc możemy sprawdzić i poprawić ewentualnie to, jeżeli A I oczywiście popełniło jakiś błąd, to możemy to poprawić w każdym momencie, po prostu dopisując lub zmieniając. Możemy również zmienić, jak ten tekst ma wyglądać, czyli możemy na przykład zwiększyć rozmiar czcionki. Przejadę sobie kursorem, żebyśmy widzieli nasz tutaj tekst. Zobaczcie, mogę zwiększyć nasz rozmiar czcionki w ten sposób, mogę dodać jakiś domyślny kształt, czyli na przykład zrobić sam obrys z kolorem wypełnienia. Możemy dodać coś z cieniem, możemy użyć szablonów i w tym przypadku będzie to na przykład robione w ten sposób, gdzie zastosowane zostanie to do wszystkich naszych tekstów, które się pojawiły. Czyli klikam spację i zobaczcie, w tym momencie bardzo częsty efekt, który widzimy gdzieś na TikToku, Instagramie, czyli na filmach, które pojawiają się w szybki sposób, a ktoś słucha bez dźwięku, to właśnie te napisy w sposób tak dynamiczny bardzo fajnie wyglądają i są bardzo proste do zrobienia. No i za darmo. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest autokolor naszej warstwy, czyli naszego filmu w tym przypadku. Zobaczcie, że jeżeli zaznaczę sobie nasz film i przejdę tutaj do zakładki z prawej strony, jest coś takiego jak dostosowanie. Klikam sobie w to dostosowanie i mamy taką opcję jak automatyczne dostosowanie. Jest to w wersji Pro i działa bardzo fajnie, natomiast jeżeli tego nie macie, będziecie musieli dopasować sobie samemu, bo jest oczywiście taka możliwość. Ja jeżeli kliknę w automatyczne dopasowanie, zobaczcie, mój film został rozświetlony i jest nałożone właśnie to automatyczne dopasowanie. Widzimy, jaka jest różnica i wygląda to bardzo fajnie. Bardzo fajnie poradził sobie CapCut z dynamicznym dopasowaniem kolorystycznym, kontrastowym naszego filmu. Jeżeli tego nie macie, to oczywiście możecie zrobić to samemu za pomocą suwaków, które tutaj CapCut oferuje oczywiście w wersji Pro, więc możecie rozjaśnić wasz film, możecie zmniejszyć cienie lub powiększyć cienie, to znaczy możecie dopasować wszystko, co chcecie samemu. Kolejnym efektem, który bardzo fajnie działa i dodaje takiego profesjonalizmu naszym filmom, jest dodawanie efektów dźwiękowych w konkretnych elementach. Zobaczcie, że na przykład jeżeli dodam sobie jakieś zdjęcie, w tym przypadku będzie to po prostu zdjęcie CapCuta, czyli logotypu CapCuta, zmniejszę sobie, powiększę sobie gdzieś tutaj i zrobię animację, żeby to wlatywało na przykład z lewej strony. Więc przechodzę do zakładki animacje, wybieram sobie jakąś animację, która tutaj jest i widzimy, że na przykład to jest pojawienie się z prawej strony, więc żeby nie szukać, zostawię to w ten sposób. I zobaczcie, jeżeli teraz puszczę film bezpośrednio z dźwiękiem, to wygląda to mniej więcej tak.
To właśnie praktyka pozwoli ci w pełni zrozumieć, że to właśnie praktyka.
Widzimy, jest po prostu taki efekt wizualny, ale fajnie jakby to połączyć z dźwiękiem, więc w tym przypadku możemy bezpośrednio pobrać z jakiejś strony, które są darmowe, typu Pixabay. Jeżeli macie jakieś strony darmowe i możecie pobrać bez oczywiście praw autorskich, których nie ma, które możecie wykorzystywać bezpośrednio w waszych filmach, to dodajcie. Jeżeli nie, to polecam również tutaj zaznajomić się z zakładką dźwięk i w tym przypadku macie po lewej stronie muzyka, efekty dźwiękowe i tym podobne rzeczy. Ja kliknę sobie w efekty dźwiękowe i wyszukam sobie czegoś takiego jak na przykład whoosh. To się tak nazywa i to jest taki efekt wlatującego czegoś. Zobaczcie, wyświetli mi się różne, różniaste tutaj jakieś elementy i na przykład chciałbym użyć, spróbować zobaczyć, co to jest. Może ten efekt nie jest najlepszy, ale na przykład ten niech będzie. I w tym przypadku oczywiście przeciągam go sobie na linię czasu i ustawiam gdzieś tutaj na dole. I zobaczcie, że teraz, kiedy puszczę nasz film, wygląda to mniej więcej tak.
To jest w sumie najważniejsze. To właśnie.
I tak właśnie bardzo mocno dynamizujecie wasze filmy. Natomiast jedna bardzo ważna uwaga, pamiętajcie o tym, że CapCut jest stworzony przez tych samych autorów, którzy stworzyli TikToka. Więc wszystkie dźwięki, które są tutaj, mają prawa autorskie w postaci do wykorzystania są na TikToku. Natomiast jeżeli będziecie to wrzucać na Instagrama, czy na YouTube'a, czy na Facebooka, musicie z tym uważać i sprawdźcie swój film, czy te prawa autorskie nie są naruszone. Jeżeli nie jesteście pewni, użyjcie stron takich, które Wam na pewno pasują, z których sprawdziliście i wiecie, że tych materiałów audio możecie używać. Kolejna niesamowita rzecz to oczywiście typografia w CapCucie. Zobaczcie, że jeżeli macie jakiś film i chcielibyście dodać jakiś tekst, najlepiej animowany, bo w dzisiejszych czasach animacja jest niesamowita i bardzo fajne efekty daje wizualne, więc przechodzimy oczywiście do zakładki tekst i tutaj wybieracie sobie dodaj tekst. Możecie dodać domyślny tekst i sami go zanimować, albo użyć efektów tutaj bezpośrednio szablonów właśnie CapCuta. Na przykład możecie użyć szablonów takich, które są bezpośrednio tutaj wgrane i zmienić treść. Natomiast ja osobiście z tego nie korzystam, bo często ciężko to edytować. Dlatego ja sobie dodam zwykły, domyślny tekst, więc dodam sobie gdzieś tutaj na linię czasu. Zobaczcie, nasz tekst się pojawił. Mogę go teraz zedytować w dowolny sposób, więc napiszę sobie po prostu demo tekst. Zmienię mu font, na przykład na taki, jaki ja uważam, że chciałbym, by został tu zastosowany, więc wybieram sobie font, na przykład, ja bardzo często zresztą korzystam z czegoś takiego jak Fervent czy Energy, bardzo podobają mi się te fonty. Oczywiście fontów jest cała masa, możecie sobie je przeglądać, jeżeli jest tylko są polskie znaki, bo na to też trzeba uważać, to możecie oczywiście tych fontów użyć, więc ja używam sobie właśnie tego, który wybrałem przed sekundką, czyli Fervent. Jeżeli jestem z tego zadowolony, mogę go oczywiście powiększyć, zmniejszyć, mogę dodać mu obrysy, ale mogę go również zanimować. Tutaj u góry mamy właśnie jakieś takie rzeczy w postaci bańka, czyli dodajemy jakiś tekst w konkretnym takim chmurce tekstowej. Mamy efekty w postaci różnych gradientów, czy też jakichś fajnych efektów w postaci na przykład takiego czegoś. Bardzo fajne są to rzeczy, można tego używać, jeżeli pasują Wam do projektu. Ja tutaj nie będę tego używał, skupmy się na animacji. Możecie zrobić animację w postaci jak tekst pojawia się, jak znika, albo po prostu jak pulsuje cały czas. Znaczy animacja jest cały czas podczas trwania tego tekstu na Waszej grafice. Ja, zobaczcie, zaznaczę sobie mój tekst, zostawię go tutaj i zrobię efekt animacji wejścia. Tak samo jak działają pozostałe dwa, o których wspominałem. I na przykład jeżeli chciałbym dodać coś takiego, wlatywanie tekstu od dołu. I jeżeli ja chciałbym skorzystać właśnie z tego efektu, czyli tego wlatywania tekstu od dołu, to wystarczy, że w niego kliknę i zobaczę, jak ten tekst się animuje. Jeżeli mi to pasuje, to zostawiam w ten sposób, jak jest. Mogę oczywiście zmienić długość trwania animacji, czyli im dłużej, tym wolniej będzie ładowała się animacja, tym dłużej ją będziemy widzieć. Jeżeli nam to pasuje, to zobaczcie, w tym momencie wygląda to tak. Bardzo łatwa rzecz, ale bardzo przydatna. Tworzenie filmów z pionowych poziomych albo z poziomych pionowych, jak chcecie. W łatwy sposób można robić filmy właśnie na różne media.
Kiedy jesteśmy w dobie social mediów, kiedy widzimy, że na TikToku i na przykład Instagramie shortsy, rolki, czy też relacje, jakkolwiek, wszystkie są w pionie, ale na przykład na YouTube'a, kiedy ja teraz nagrywam, mam wszystko w poziomie, ale chciałbym to przerobić. To zobaczcie, w jaki łatwy sposób możemy to zrobić. Kiedy mamy nasz film właśnie w poziomie, ale chciałbym zmienić go na pion, to wystarczy, że wejdę tutaj w proporcje, wybiorę sobie odpowiednie proporcje, jakie potrzebuję. W moim przypadku będzie to dziewięć na szesnaście, ponieważ takie proporcje są używane w pionowych filmach. Kiedy kliknę sobie na to, nasz film się dopasuje do tej właśnie tutaj, do tego formatu. Mogę go dopasować, przesunąć i w tym momencie nasz film jest w pionie. Oczywiście mogę dorzucać kolejne animacje, kolejne efekty, ale nasz film w łatwy sposób przerobiliśmy w pionie, eksportujemy i wrzucamy na nasze social media. Kolejnym bardzo fajnym efektem jest efekt kinowy, gdzie mamy u góry i u dołu naszego filmu takie czarne paski, które pojawiają się często w kinie. Zobaczcie, jak w łatwy sposób to zrobić. Jeżeli mamy nasz oczywiście film wrzucony na linię czasu, przechodzimy tutaj do zakładki film oraz maska i w tym przypadku wybieramy sobie coś takiego jak odbicie. Zobaczcie, pojawiają nam się właśnie takie coś, gdzie mamy nasz film jakby przycięty z góry i z dołu i teraz za pomocą tych suwaków możemy sobie te linie dopasować. I wszystko super i teraz mamy właśnie nasz film taki z tymi czarnymi paskami. Możemy to zanimować na przykład w ten sposób, że jeżeli dodamy klatkę kluczową gdzieś w tym momencie, klikam sobie tutaj rozmiar, pozycja i w tym przypadku jeżeli przejdę gdzieś dalej, na przykład do końca filmu i te paski przesunę i zobaczcie, jak wygląda to teraz, kiedy puszczę play, nasz film po prostu rozsunie się. Możemy to oczywiście zrobić szybciej, bo możemy animować te klatki kluczowe szybciej, więc po prostu je ze sobą przybliżę. W tym przypadku, jeżeli teraz puszczę, to zobaczcie, jak to wygląda. Kolejny bardzo fajny i bardzo często używany element to jest tak zwany B-roll w postaci, jeżeli o czymś mówicie, a w międzyczasie, kiedy ja mówię, pojawia się jakiś inny film. Na przykład teraz, kiedy mówię o psach, które gdzieś właśnie jadą autem i wiatr dmucha je w twarz, to wy to widzicie, pomimo że ja mówię. I właśnie tym są efekty B-roll. Zobaczcie, jakie to proste. Kiedy macie już film na linii czasu i chcecie dodać kolejny film, kolejne media na waszą linię czasu, to po prostu przeciągacie go z tego okienka właśnie tutaj. Jeżeli jest za długi, chcecie go krócej, to oczywiście przeciągacie za krawędź i dopasowujecie na taką odległość, na jaką chcecie. Jeżeli chciałbym, żeby podczas tego czasu, który tutaj mówię o psach właśnie jadących w aucie, to wystarczy, że narzucicie go na wierzch. W postaci warstwy działają tak, że ta, która jest niżej, jest przykrywana przez tą, która jest wyżej, czyli tak wyżej ma pierwszeństwo. I w tym momencie, jak puszczę film, To mówię cały czas o czymś, o psach, które jadą w aucie i nagle nie mówię, bo znowu pojawiam się ja, dlatego że film, który jest b-rollem, się skończył. Kolejnym bardzo fajnym efektem jest oczywiście slow motion, który jest używany w bardzo wielu filmach, by podkreślić jakąś sytuację. I jak zrobić slow motion, to jest bardzo proste, bo wystarczy, że jeżeli dodacie film na waszą linię czasu, zaznaczycie go, przejdziecie sobie tutaj do zakładki szybkość, macie możliwość zrobienia tutaj bezpośrednio slow motion lub też przyspieszenia waszego filmu. W tym momencie film trwa jeden kropka zero, to znaczy, że jest normalną prędkością odtwarzany. Kiedy kliknąłbym gdzieś tutaj szybciej, będzie odtwarzany z podwójną prędkością. W tym momencie nasz film jest po prostu szybszy, więc kontrol Z. Nasz film w tym momencie trwa siedemnaście sekund, więc zobaczcie, że jeżeli przesunę o jakąś część i trwa teraz o połowę wolniej i w tym momencie, jeżeli puszczę, to zobaczcie, nasz film jest w slow motion. Efekt podwójnej osoby, to znaczy, że mógłbym teraz na swoim filmie dodać kolejną osobę, która mówi o czymś innym i zrobić bardzo fajny efekt, który bardzo fajnie wciąga widza w całą narrację twojego filmu albo pokazuje coś z innej strony. Zobaczcie, jak to działa. Jeżeli mam jakiś film konkretny, chciałbym go zduplikować, by to zrobić, oczywiście możecie zrobić kontrol C, kontrol V, tak działa to wszędzie, natomiast możecie również z przyciśniętym klawiszem Alt przeciągnąć go po prostu w warstwę wyżej. W tym momencie mamy dwa filmy, te same oczywiście o tej samej długości, ale chciałbym, żeby ten górny film został wycięte tło, żebym został sam ja, a tło żeby zostało wycięte, więc w tym przypadku oczywiście to, co mówiłem wcześniej, przechodzę do zakładki wycinanie, klikam automatyczne wycinanie, tutaj CapCut w tym momencie przetwarza nasz plik i za chwilkę po prostu pojawi się sam ja z wyciętym tłem. Kiedy zostało już to zrobione, jak widzicie, nie widać różnicy, dlatego że mamy włączony oryginalny film, który ma tło. Jeżeli na chwilkę go schowam, klikając w to oko, zobaczcie, jestem sam ja. I w tym momencie, kiedy włączę z powrotem to oko, moja warstwa się pojawia. W tym momencie jestem ja na oryginalnej warstwie oraz ja na wyciętym tła. Więc teraz, kiedy na przykład siebie przesunę, jednocześnie zmniejszę, na przykład dodam gdzieś tutaj, to jak to wygląda. Więc jakby można robić tu naprawdę niesamowite rzeczy i mógłbym dodać siebie jeszcze więcej razy. Wystarczy, że po prostu siebie skopiuję i dodam gdzieś tutaj z tyłu za sobą. Zobaczcie, że mam taką możliwość. I zobaczcie, w tym momencie jestem w trzech osobach i mówię o tym samym, ale efektów i możliwości jest nieskończona ilość, więc jeżeli chcielibyście dodawać siebie i mówić o różnych rzeczach naraz, to naprawdę są niesamowite możliwości. Kolejnym bardzo fajnym efektem jest używanie maski. Jeżeli w tym samym czasie chcecie pokazać dwa filmy jednocześnie, albo zdjęcie i film, ale w tym samym czasie, w tym momencie zobaczcie, jeżeli mam dwie warstwy, jedna na drugiej, w tym samym czasie, to po prostu jedna przykrywa drugą. Zobaczcie, pod spodem mam drugi film, a chciałbym je pokazać jednocześnie, na przykład na połowie ekranu. To wystarczy, że jedną z tych warstw potraktuję maską. By to zrobić, zaznaczam sobie górną warstwę, przechodzę tutaj do prawej zakładki, wybieram film oraz maska.
Jeżeli wybierzecie jakąś konkretną maskę, może to być krąg, może to być odbicie, czy też horyzontalnie, to w zależności od tego, jaki efekt potrzebujecie. W moim przypadku wybiorę sobie odbicie i dopasuję tak, żeby zrobić to po pierwsze w postaci pionowej i dopasować, żebym miał tutaj moje psy w kadrze. W tym przypadku, jeżeli jestem z tego zadowolony, po prostu wracam do podstaw i przesuwam moją maskę gdzieś tutaj do prawej strony. Film, który mam pod spodem, przesuwam do lewej strony i w tym momencie, jeżeli puszczę, zobaczcie, mam dwa filmy jednocześnie. Jest to w bardzo łatwy sposób do zrobienia za pomocą maski, także polecam też tego spróbować. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Mam nadzieję, że te trzynaście trików rozjaśniło Wam nieco bardziej możliwości CapCuta. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki, w górę oczywiście, i wrzucić w komentarzach swoje najbardziej absurdalne pomysły na kolejne triki. Być może nagram. A na dzisiaj to wszystko, także żegnam się, cześć!